Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję wam nowy tryb na R G M C, czyli tryb Survival jeden kropka piętnaście kropka dwa. Start tego trybu odbędzie się już dzisiaj, czyli w poniedziałek dwudziestego dziewiątego czerwca o godzinie osiemnastej zero zero. Więc dzisiaj o osiemnastej na R G M C kropka P L wbijamy i gramy na Survival jeden kropka piętnaście kropka dwa. Może jeszcze standardowo zrobimy taki malutki konkursik. Otóż może co trzydzieści łapek w górę będę losował jedną osobę z komentarzy i ta osoba wygra na starcie sweepa. Więc aby wziąć udział w losowaniu, wystarczy dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem oraz napisać koment w komentarzu swój nick z serwera i co trzydzieści łapek w górę będziesz miał szansę, że to ciebie wylosuję i otrzymasz darmowego sweepa na serwerze. No to teraz może co do serwera. E, serwer Survival jeden kropka piętnaście kropka dwa, czyli jeden z takich podstawowych trybów na R G M C. E, może ktoś nie wie, ale R G M C było w sumie tak naprawdę największym serwerem jeden kropka piętnaście kropka dwa w Polsce. I po dość długiej przerwie, ponieważ łącznie z dwumiesięcznej, startujemy z nową edycją i na której będą zmiany. Będą zmiany, ponieważ dodaliśmy pewne bardzo fajne rzeczy. Jak widzicie, teraz wam może zaprezentuję tutaj spawna. Spawn mi się naprawdę bardzo podoba. Na pewno jest to najlepszy spawn w historii trybu jeden kropka piętnaście kropka dwa, ponieważ jest on, jest on naprawdę bardzo ładny. Ma bardzo ładną strefę P V P oraz ma bardzo ładną strefę taką mieszkalną, że tak się wyrażę. Ogólnie jedną z tych nowości będzie właśnie odpychająca linia. Jeżeli będziecie podczas P V P i ktoś was zbije, to ta linia was po prostu odepcha, ponieważ będzie ona odpychająca. Więc dobra. Kolejną bardzo ważną nowością i w sumie jedną z największych nowości na serwerze jest autorski system działek. Autorski system działek pisany przez naszego technika, więc ten plugin znajdziecie tylko i wyłącznie na naszym serwerze. Już wam pokazuję, jak to działa. Znajdźmy sobie jakieś wolne miejsce, na przykład tutaj. Wpisujemy slash działka załóż i nazwa działki. Czyli na przykład slash działka załóż, yy, nie wiem, koni, bo są konie. Działka stworzona. I tutaj znajduje się teraz nasza działka. Wszedłeś na działkę koń gracza over. Jak widzicie, mamy nawet taki komunikat. Jak widzicie, mamy obok nas takie particlesy. Te particlesy to po prostu granica naszej działki. Jak tu wejdziemy? Wyszedłeś z działki koń gracza over, wszedłeś na działkę koń gracza over. I te particlesy ogólnie dostosowują się do naszej pozycji. Jak widzicie, jak idę w górę, to one też idą w górę. I co z taką działką możemy zrobić? Ogólnie na działce nie ma P V P, nie możecie nikogo bić, ani nikt nie może was zabić. Nikt nie może również na przykład bić waszych, waszych zwierzątek, czy też otwierać waszych skrzynek.
Co trzeba tutaj, co jeszcze można zrobić z taką działką? Możemy oczywiście zaprosić do niej kolegę, tutaj macie wszystkie komendy działkowe. Możemy na przykład zaprosić kolegę, albo na przykład odwiedzić, jeżeli jak wasz kolega ma działkę, lub nawet to nie jest wasz kolega, a chcecie po prostu tą działkę odwiedzić, to wpisujecie slash działka odwiedź, na przykład over i nazwa działki, czyli koń. Jak widzicie, odwiedzamy teraz działkę koń. Ale jeżeli nie chcecie, aby inni gracze was odwiedzali, to wystarczy wpisać slash działka zamknij koń. I teraz wasza działka jest zamknięta, gracze nie chcecie widzieć na swojej działce i nikt nie może was odwiedzić. Ja oczywiście mogę, bo jestem adminem, więc taki admin może na wszystkie działki pójść, nawet gdy będzie ona zablokowana. Ogólnie jeżeli chodzi o działki i o limity, to zwykły gracz ma działkę jedną, V I P ma dwie działki, S W I P trzy, sponsor cztery, a elita ma tych działek pięć. Czyli po prostu każda ranga ma plus jedną działkę. Nie chcemy, aby gracz miał na przykład dziesięć działek, ponieważ po prostu cała mapa byłaby w nieużywanych działkach i by to po prostu bardzo, ale to bardzo brzydko wyglądało. Więc no to taka jedna nowość, taka jedna bardzo fajna nowość. Druga nowość to będzie również nowy system ferajny, ponieważ teraz ferajny będą o wiele lepsze niż były to na ostatniej edycji, zresztą sami zobaczycie na starcie. I ogólnie mamy taką nową zas-, zasadę ferajny, że do ferajny dodajemy od dwunastej do czternastej. Od dwunastej do czternastej, czyli jeżeli chcecie się dostać na moją ferajnę, jeżeli nie wiecie, co to jest, to po prostu jest to taka ferajna, taka mini ferajna, prawie jak prawdziwa. Każdy ma swoją działkę na pewnym terenie i po prostu sobie gramy wspólnie. Do ferajny dodajemy codziennie od dwunastej do czternastej. Więc jeżeli ktoś chce być, dostać się do ferajny, to musi właśnie być o tych godzinach i na przykład napisać over, pr-, proszę dodaj do ferajny. Ja go wtedy tepam i tworzę mu autorską ferajnę. Co tu jeszcze można pokazać? Oczywiście mamy zadania tak jak na poprzedniej edycji. Tutaj mamy różne zadania, ale jest pewien taki myk, ponieważ usunęliśmy zadania zagadkowe. Jeżeli ktoś grał na poprzedniej edycji, to je na, to je na pewno kojarzy. Usunęliśmy je z, z tego względu, że po prostu były zbyt O P. Bardzo dużo dawały i zdecydowaliśmy się je po prostu usunąć z gry. Borderu oczywiście nie ma, tak jak to było na poprzednich edycjach. E, Są oczywiście topki, tak jak również to było na poprzednich edycjach. Topki z takim ładnym, kręcącym się czymś, czyli animowanym G U I, bardzo piękne. No i cóż, co by tutaj jeszcze dodać? Mam nadzieję, że wbijecie na serwer, moi drodzy, że sobie pogracie, ponieważ myślę, że jest to w sumie najlepszy survival jeden kropka piętnaście kropka dwa w Polsce, ponieważ zwykle takie serwery nie mają żadnych autorskich rozwiązań ani nic. My oczywiście mamy, będziemy mieli. Oczywiście nie mówię, że to jest źle, jeżeli ktoś ma pluginy normalne z internetu, ponieważ my również mamy pluginy z internetu, ponieważ nie opłaca się na jeden piętnaście pisać wszystkiego autorskiego, ponieważ jest to tryb, na który i tak wejdzie tylko sto osób około maksymalnie przez tą wersję, ponieważ jest to wersja troszeczkę zlagowana.
Przez Mojang, a nie przez nas, więc po prostu więcej osób nie można bez lagów wpuścić. E, więc robienie całego serwera autorskiego pod wydajność mija się z celem, ale autorskie rozwiązania jak na, najbardziej są na plus, myślę. Autorskie rozwiązania, czyli jak na przykład działki, odpychająca linia P V P i tak dalej, i tak dalej. E, no i to by było wszystko z tej prezentacji. Mam nadzieję, że pojawicie się dzisiaj na serwerze. E, dzisiaj, czyli poniedziałek, godzina osiemnasta zero zero, R G M C kropka P L, tryb Survival jeden kropka piętnaście kropka dwa. Zapraszam każdego bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wbijecie. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, siemka.